Namaste moi kochani, namaste moi mili. Witajcie kochani, kłaniam się światłu Bogu, Boga w Was. Ja nazywam się Adam, jestem uzdrowicielem duchowym, czyli człowiekiem, który pomaga ludziom wyzdrowieć, dosłownie. Wyzdrowieć z różnego rodzaju chorób. Mówimy tu o chorobach naprawdę różnego rodzaju pokroju, które wynikają właśnie z energii duchowej naszej, jakiejś uszkodzonej, jakichś problemów i wtedy zabieramy się, że tak powiem, za naprawę. Uzdrawianie duchowe to też praca nad sobą, nad energią wokół siebie, nad własną energią, nad energią także tych, którzy, że tak powiem, mi zaufali. Jest to praca z oczyszczaniem różnego rodzaju negatywnych energii, powiązań, nie wiem, klątw, złorzeczeń, uroków, jakichś może strun eterycznych, ale także tak zwanych technologicznych aspektów, które nam szkodzą. Kolejna rzecz, która, która cechuje uzdrowiciela, to właśnie w moim wypadku posługiwanie się sercem, posługiwanie się energią miłości. Ja w swoich, w swoich różnego rodzaju praktykach, czy to medytacjach, zarówno rozwojowych, jak i e, oczyszczających, czy uzdrawiających, zarówno w różnego rodzaju działaniach, ale i w całym życiu staram się kierować energią miłości. A jeżeli pomagam, to pomagam tylko z najwyższego źródła światła i miłości. Nie ma tu żadnego ale, że będę pomagał z jakiegoś innego e, planu, fizycznego czy niefizycznego. Absolutnie nie. Tylko ze źródła, przez źródło i dla źródła. Jeżeli ktoś chce działać inaczej, ktoś chce szkodzić innym, nie uzyskał mnie pomocy, ponieważ działając na tej energii, trzeba być szczerym wobec siebie i wobec tego, co robimy. Jeżeli chcemy naprawdę pomocy, to znaczy, że chcemy też i zmienić pewne rzeczy, bo jeżeli chcemy przykładowo oczyszczenia, a nadal chcemy coś negatywnego czynić, no to przepraszam, to chyba nie dostaniemy.
A zatem, moi drodzy, zapraszam wszystkich, którzy potrzebują pomocy, czy może czują, że coś się dzieje. Jestem człowiekiem, który zajmuje się naprawdę tym od kilkunastu lat. Pomogłem w tym czasie wielu, wielu osobom dojść do zdrowia, dojść do pełnej energii ich własnego ciała i ducha. Zapraszam serdecznie. Za jakąś minutkę, pół minutki zaczynamy. Podajcie mi jedną chwilkę. Niestety nie widzę, co piszecie, ale później pod koniec filmu będę, będę odpisywał. Dziękuję, moi kochani, że jesteście. Dzisiaj chciałem Wam powiedzieć o czymś, co, mówi, co zna pewnie każdy, a zarazem mało kto umie stosować, a mianowicie o modlitwie. Tylko podgłośnie, bo tutaj. A mianowicie chciałem powiedzieć Wam o modlitwie, moi drodzy. Czy modlitwa jest warta stosowania, czy nie? Czy może modlitwa nie działa? Jak to jest, że jedni dostają, jak to mówią, wszystko, co poproszą w modlitwie, inni nie dostają w zasadzie nic? Jak to jest z tą modlitwą? Czy ona naprawdę ma sens? Czy może wręcz odwrotnie? Modlitwa to ściema, modlitwa to może jakiś urojony wymysł albo powtarzanie tylko tych samych formułek bez sensu. Zaraz Wam na to pytanie odpowiem i mam nadzieję, że wyjaśnię trochę, na jakiej podstawie to funkcjonuje lub nie funkcjonuje. Po pierwsze, moi drodzy, czy modlitwa działa i jaka modlitwa działa? Po pierwsze, pamiętajcie, że mamy różnego rodzaju modlitwy. Modlitwą jest zarówno mówienie znanych reguł z różnego rodzaju wyznań, może być powtarzaniem mantr, może być śpiewaniem różnego rodzaju odpowiednich formuł, powtarzaniem ich. To też są rodzaje modlitwy.
Można przy modlitwie wykonywać różnego rodzaju ruchy, nie wiem, klęczeć, siedzieć, może, może tańczyć i tak dalej. Różne są rodzaje modlitw. Można. I jak to jest, że dla jednych te modlitwy działają cuda, a inni, a inni już w zasadzie stracili, stracili wiarę, że w ogóle one działają. Te same modlitwy, te same osoby w tym samym, wydaje się, towarzystwie, w tym samym, w tej samej okolicy, w tym samym społeczeństwie, prawda? A jednak jest jakaś różnica. Co to za różnica? Czy chodzi tutaj o to, że jedni używają znanych reguł, znanych jakichś słów, znanych jakichś może różnego rodzaju modlitw, czy a inni po prostu mówią modlitwę z serca? Poniekąd tak. Znam przypadki i słyszałem oraz też, że tak powiem, czytałem o przypadkach przykładowo aniołów, gdzie kobieta, autentyczny przypadek opisany, nie pamiętam, chyba w spotkaniach z aniołami, ale nie chciałbym skłamać tej nazwy tej książki. Jeżeli pomyliłem, to wybaczcie. Dawno ją czytałem. I tam był taki opisany autentyczny przypadek, gdzie kobieta modliła się tymi słowami. Boże, potrzebuję kilograma mąki, dziesięciu jajek, trochę chleba i, i mleka, bo tego nie mamy. Na drugi dzień słyszy pukanie do drzwi, postać, jak to opisała postać brodatego mężczyzny, która, która powiedziała jej, wręczając jej torebkę z zakupami, tylko powiedziała, to twoje zamówienie. Prosiłaś o to. Nim ona zdążyła odpowiedzieć, zareagować, ta postać zniknęła, zostawiając tylko te rzeczy. Kilogram mąki, mleko, dziesięć jajek i chleb. Czy ta modlitwa była wyklepaną jakąś modlitwą znaną z, nie wiem, jakiejś religii? No nie. Czy była to modlitwa w ogóle z jakiejś religii? No nie.
Ale wiecie, dlaczego się spełniła? Wiecie, co było tym wyjątkowe? Pochodziła z serca. Ta kobieta była matką. Patrzyła, jak jej dzieci głodują i poprosiła z serca. Nie dała rady prosić o jakiś strasz-, jakichś wielkich, nie wiem, rytuałów albo jakichś modlitw. Po prostu poprosiła, powiedziała: Boże, potrzebuję tego, tego i tamtego. I wiecie, że takie modlitwy też działają? Będąc w pewnej pracy kiedyś, jak pracowałem na pewnej energii ze źródłem, o tak powiem, bo nie wiem, jak to inaczej słowami wyjaśnić, to moi drodzy, to kiedyś był taki przypadek, gdzie właśnie takie coś się stało. Kiedyś po prostu, zawsze mówię ojciec i tak pewnie będę się zwracał tutaj, ale Bóg, Ojciec, źródło to będzie dla mnie jednoznaczne. Moi drodzy, wtedy pamiętam, że były takie dwie sytuacje. Pierwsza to zapytał mnie Bóg, jak byś chciał wyglądać tam na górze? Ja mówię, nieważne, aby koło ciebie. I nagle pokazał mi się, jak wyglądam, jak taki różowy, prawda, e, różowy taki e, ten grzybek. No niby byłem szczęśliwy, ale nie chciałem tak wyglądać. Zrozumiałem, że wybierz, jak chcesz wyglądać tam na górze. To jest w porządku. I druga sprawa była taka, kiedy Bóg powie, kiedy poszedłem, że tak powiem, do Boga i przedstawiłem pewne rzeczy. Powiedziałem, zrobisz jak zechcesz, ufam Tobie ponad wszystko. Ale jeżeli nie będę miał pewnych rzeczy zapewnionych, jak na przykład dach nad głową, nie wiem, pewność, że mam, prawda, nie wiem, jedzenie czy picie, to nie będę w stanie pewnych rzeczy zrobić, bo moja dusza nie będzie myślała o tym, żebym ja pomagał innych, tylko jak się najeść. Zrobisz jak zechcesz, ale bez pewnych warunków nie będę w stanie tego spełnić. I dostałem wiadomość, że będą spełnione. Czasem trzeba przedstawić tak właśnie prosto. Powiedzieć, potrzebuję tego, ale, ale, ale. To nie jest tak, że jak powiemy potrzebuję, yy, przykładowo sobie powie taki cwaniaczek i powie, no Boże, potrzebuję dwóch kilo, dwóch ton złota i jeszcze do tego dobrego, luksusowego samochodu, takiej żony i w ogóle, prawda? To nie tak zadziała, to tak nie zadziała.
To tak nie działa, moi drodzy. Jeżeli wchodzi nasze ego albo jakieś niższe pobudki, modlitwa przestaje działać. Możemy ją klepać w nieskończoność. Może za, jak to milion pięćset osiemdziesiątym drugim razem, może, a może i nie. Coś tam zadziała, bo w końcu, jak mantrę, no w końcu tą energię jakoś poruszymy czymś tam, ale to będzie takie działanie, że krew z nosa to przy tym jest wielki potok. Chodzi o naszą wibrację, moi drodzy. I to jest właśnie przyczyną, czy działa nasza modlitwa, czy nie. Owszem, to jest tak samo też jak z mantrami. Dla jednych osób bardziej działają modlitwy czy mantry, innych, inne mogą sobie je powtarzać tak samo, tak samo cudownie, tak samo nauczyć się recytować i w ogóle. I nic z tego nie będzie. Co najwyżej się uspokoją, bo to ładny, może, może jakieś tam na ładne rytmy. Nie tędy droga. Chodzi o wibrację nas, nas samych, naszego serca, naszej miłości. Jeżeli my przychodzimy do modlitwy wkurzeni, zdesperowani, nie wiem, wściekli na cały świat, a jeszcze w międzyczasie obraziliśmy, nie wiem, dziesięć osób po drodze, bo tak, bo byliśmy wkurzeni i jeszcze raz się pokłóciliśmy jeszcze z kimś, to myślicie, że jak my pójdziemy do, powiemy, Boże, kurde, tego, tacy rozwaleni w środku, nawet jak powiemy najpiękniejszą modlitwę, to zadziała? Nie zadziała. Ona pójdzie do Boga, tak. Zostanie przyjęta. Każda modlitwa jest przyjęta. Nawet naj, w najgorszym wydaniu, uwierzcie mi, każda. Ale nie zadziała. Chyba że ześle Bóg wam uspokojenie albo kogoś, kto powie, weź no się ogarnij. Jego posłuchajcie. Nie. Moi drodzy, musicie podchodzić do modlitwy z miłością. Im wyższe, jeżeli podchodzicie ze szczęściem, miłością, naprawdę wiarą i ufnością, że modląc się, czyli wypowiadając pewne słowa, zwracacie się do źródła. Może być to bezpośrednio albo przez pośredników, ale zwracacie się do źródła. Skoro tak, idziecie do, jak to mówią, na audiencję do najwyższego władcy, to co, pójdziecie brudni, nieogoleni, śmierdzący, w najgorszych ciuchach? Czy ubieracie się jak najlepiej umiecie? Szykujecie się do tego, bo to jest spotkanie z władcą. Tak samo jest ze spotkaniem z Bogiem. Jeżeli my nie zadbamy o tą higienę energetyczną, już pomijając naszą samą, bo to chyba oczywiste, To, moi drodzy, oblepieni takimi różnymi energiami. Być może z obok nas są jeszcze jakieś istoty, które się do nas przyczepiły, bo lubią smrodek takiej energii. Nieważne, smutku, może żalu, może niewybaczenia, może nienawiści, nie wiem czego. I są koło nas. To gdzie ta modlitwa idzie? Myślicie, że ona w ogóle, czasem nawet jest tak, że ona w ogóle nie może wyjść z naszych ust. Nie jest w stanie z tego wyjść. Dlaczego? Bo już jesteśmy tak zablokowani tą negatywną energią, że nawet nie jesteśmy w stanie pomyśleć o Bogu, o źródle, o czymś, że jesteś, w ogóle to nie wchodzi w rachubę. Nie i koniec. Prędzej uwierzycie w banana, niż uwierzycie w źródło. Wiem o tym. Są takie osoby. Nikt nie każe nic mówić. Bo one widzą stolik, to jest stolik, a duszy nie widać, to jej nie ma. Nie wnikam. Yy, mają prawo być takie osoby. Ale my jako istoty światła i miłości wiemy, że żeby manifestacja modlitwą zadziałała, musimy uruchomić torus naszego serca, przestrzeń nas, naszej anahaty, uruchomić nasze morze kundalini, energię, czyli po prostu być w energii przynajmniej szczęścia, radości, zdrowia i tak dalej. Jeżeli chcemy o, o coś prosić dla siebie, jeżeli jesteśmy w jakiejś negatywnej energii, możemy poprosić o oczyszczenie, uzdrowienie, usunięcie tego, zrozumienie tego. A nawet ostatnio dostałem ciekawą rzecz, się uśmiałem w duchu, po prostu dostałem taką wiadomość na jakąś negatywną energię. Zapomnij. Bez zastanowienia zapomniałem. Wiem, że to dziwne. I wiecie co? Ta emocja się uwolniła. Zrobiłem to w danej chwili, w której dostałem ten przekaz. Może to był na nią sposób. Kolejna rzecz, zaufajcie. Zaufajcie pełni dla źródła. Jeżeli macie jakiekolwiek najmniejsze wątpliwości, nic nie zrobicie. Jest, jest napisane w Biblii chyba. Jeżeli powiesz do tej góry, rusz się i rzuć się w morze, a powiesz to z wiarą, tak się stanie. Ale też jest napisane w prawach Murphy'ego, jeżeli coś jest możliwe, że się nie uda, to nie uda się na sto procent. Jeżeli chociaż raz w tym czasie zwątpisz, nie uda się. Jeżeli zwątpisz, że powiesz przykładowo, Boże, proszę Cię o zdrowie, ale wiesz, no jestem stara, no jak się nie uda, to się nie uda już wcale. Zapomnij, nie zadziała. Możesz mówić, oczywiście, no pójdzie jakoś tam ci może złagodzi, ale nie, nie oczekuj czegoś większego, bo to nie, nie, nie zadziała.
To nie tak. Siłą modlitwy przede wszystkim jest siła naszej energii. Im mamy większą energię, im mamy większą, większe, e, większą siłę tego pola e, morfogenetycznego, tego pola morficznego, które mamy, tej energii naszego serca, miłości i tak dalej, to wtedy, wtedy, naprawdę wtedy modlitwy działają cuda. Czasem wystarczy jedna chwila i działają cuda. Pamiętam przed takie rzeczy jak trzysta osób naraz uzdrowiłem energią miłości. Energia miłości to jest jedyna energia, która nie ma żadnych granic. Można z nią zrobić wszystko. Ale jest warunek. Z miłości przez miłość i dla miłości. Jeżeli tak potraficie, zdziałacie wszystko. Podkreślam wszystko. Bez wyjątku. Hmm? Oczywiście taką energię zapewne praktycznie tutaj na Ziemi się, no mało kto już, może jakieś naprawdę wielcy, wielcy mistrzowie, ale pracując, tak jak powiedziałem, z energią także modlitw, które używam, bo uważam, że modlitwy są wspaniałym nośnikiem energii, wspaniałą wibracją, którą możemy zarówno przekazać sobie przez świat, jak i on może nam przekazać przez tą energię wiele rzeczy. Wiele rzeczy, które wypowiemy modlitwą, szeptem albo śpiewem, w zależności od tego jaka, bo przecież mantry też są modlitwami, tak? To, moi drodzy, okazuje się, że my dostajemy coś niesamowitego. Energię, która nie znajduje się w żadnym innym aspekcie, tylko może być dostarczona przez modlitwę. I tak jak powiedziałem, czy modlitwa ma znaczenie, jakie słowo? Oczywiście, że ma znaczenie, jakie słowa. Bo jeżeli będziemy mówili tylko bla, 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 daj, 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 albo bierz, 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 no, a oczyść i pomóż, no to a gdzie my? Natomiast jeżeli będziemy mówili to z serca, te słowa i będziemy rozumieli, co mówili, co mówimy, a to wtedy zaczną się dziać większe lub mniejsze cuda w naszym życiu. Naprawdę, uwierzcie mi, teraz jest czas, gdzie energia wibracji naszego, nas, nas wszystkich działa coraz większe cuda i zatacza coraz większe krągi, kręgi wszędzie, na całym świecie. Dlatego moc naszych słów, do której zalicza się moc modlitwy, może być wielką siłą napędową zarówno dla nas, naszych działań, jak i tego, co się dzieje. Niezależnie co planujemy, kim jesteśmy, co chcemy i co sobą reprezentujemy. Jeżeli będzie to z miłością, dla miłości, przez miłość, będzie dobre.
Moi drodzy, postarajcie się jak możecie właśnie tą wibracją codziennie zwiększać tą wibrację swoją, dbać o tą energię. Jeżeli nie wiecie jak, zgłoście się do mnie, zgłoście się do kogoś, kto wie, jak uzdrowić, bo jak powiedziało, powiedział jeden z mistrzów, chyba, chyba Jezus, ale nie chciałbym skłamać. My, jeżeli... On powiedział tak, miłość jest wszędzie. Ja jestem wszędzie, ale czasem tą miłość trzeba uruchomić. Trzeba pomóc człowiekowi odnaleźć ją na nowo. I do tego jest uzdrowiciel, y, uzdrowiciel duchowy. Nie do tego, żeby was uczyć miłości. Jeżeli jej nie umiecie, to nie nauczę. Ja nie od tego jestem. Jestem od tego, żeby tym, którzy ją mają i zatracili, nieważne z jakiego powodu, może zatracili jej części, trochę chorują, może zatracili całe i zapomnieli, że w ogóle coś jest więcej niż duchowa, e, niż materialna sprawa. Okay. Może tak być. Ale po to jest uzdrowiciel duchowy, że jeżeli taka osoba widzi, że coś jest nie tak, to uzdrowiciel duchowy takiej osobie pomoże, żeby ona mogła, że tak powiem, na nowo odzyskać siebie i, jak to mówią, nad sobą dalej pracować. Bo ogólnie rozwój duchowy to jest nie tylko praca, ale przede wszystkim zaufanie. Zaufanie, że wszystko, co robimy, jest dla naszego dobra. Jeżeli tego zaufania nie będziemy mieli, to żaden rozwój się nie stanie, a raczej się stanie zwój. My się cofniemy, bo wkurzymy się, nieważne, zdesperujemy, że nic nie działa, modlitwy, działania, nie wiem, czary na, i inne rzeczy, nic nie działa. No bo jeżeli działasz z jakichś dziwnych powodów, albo wręcz odwrotnie, ta nienawiść twoja będzie tak ogromna, że zacznie działać, tylko to negatywne. No, jeżeli wtedy takimi sposobami się posługujesz, to też długo tutaj nie potrwasz, bo Ziemia wybrała miłość. Cóż, każdy ma swój wybór, dlatego ważne jest, żebyśmy naprawdę kierowali się właśnie swoimi, swoją energią, emoc- energią, mm, wibracją serca. Wtedy każda modlitwa wypowiedziana naprawdę z czystości serca będzie skuteczna. Pójdzie dokładnie w to miejsce, które chcemy. Bo prawdą jest taką, że modlitwy my kierujemy do źródła, ale to źródło rozdziela, gdzie one mają iść. I często nasze modlitwy, które kierujemy w jakimś kierunku, idą zupełnie gdzie indziej. Źródło wie dlaczego. Bóg wie. Nie pytajcie dlaczego. Ale dokładnie jaka modlitwa, czy jest naprawdę czysta, czy jest wyklepana, czy coś, to już robi różnicę. Ponieważ Bóg to widzi, Bóg to czuje, źródło to jest, ponieważ jest częścią nas. Nie oszukamy tego. Jeżeli my wysyłamy do, że tak powiem, źródła taką wiązkę naszej modlitwy, która jest otoczona jeszcze, nazwijmy tym smrodem tych negatywnych energii, no to słabo. To jak chcecie, żeby zadziałało? Sami sobie wyobraźcie, że dostajecie taką modlitwę, dostajecie dwa rodzaje modlitwy. Jedną taką z serca, prawda, piękną, pachnącą, nie wiem, wyobraźcie sobie, że jest piękna, pachnąca, świecąca, a druga taka spleśniała, ojejku. No którą, którą bierzecie najpierw? Tą spleśniałą? Żeby się z nią bawić? No właśnie. Dlatego, moi drodzy, może to tak powiedziałem obrazowo, bo, bo tak do mnie akurat dociera, że mu, żeby powiedzieć bardziej prosto niż mówić jakimiś skomplikowanymi sentencjami, szukać w wielkich księgach, ale moi drodzy, pamiętajcie jeszcze raz o tym. Wibracja i wibracja i jeszcze raz wibracja. Jeżeli będziecie wibrowali z energią światła, miłości, to każda wasza modlitwa zostanie spełniona. Natomiast jeżeli nie, to no cóż, może być różnie. Jest jeszcze jeden warunek. Zgodnie z waszą duszą, bo nie dostaniecie ani więcej, ani mniej, niż wasza dusza pragnie uzyskać. Po prostu. Nic wam nie zostanie zabrane, ale nie dodane też nie zostanie ani jedno ziarenko. Bo każdy, kto pragnie, każdego dusza czego pragnie, to otrzyma. Nie pytajcie jak. Dlatego tak ważne jest, żeby otaczać się tą wielką, wielką wibracją, a nie niską. Bo jeżeli otaczamy się tą niższą, to tą otrzymujemy. A chyba myślę, że nikt nie chciałby być takim masochistą, który codziennie sam siebie bije. Hmm? Dlatego, moi drodzy, jeszcze raz podkreślę, żeby modlitwa działała. Musi być szczera, z serca i z najwyższej energii. A wtedy, jeżeli jest skierowana do źródła, przez źródło i ze źródłem, działa, dzieją się cuda w każdym aspekcie każdego dnia. Trzymajcie się, z wami był Adam. Do zobaczenia. Pa!
No cóż, tak jak powiedziałem po niektórych tekstach, są osoby, które, które nic nie zrozumieją. Mają do tego prawo. Każdy jest na różnym etapie rozwoju. Jeden zrozumie to, co powiedziałem, a drugi będzie uparcie tkwił w tym, co jemu pasuje. Każdy ma do tego prawo, nikogo nie namawiam i nie mówię. Ale zastanówcie się, jeżeli potraficie, ci, którzy tak krytykujecie, czy jednak w tym, co powiedziałem, nie ma choć trochę prawdy. Nic. Trzymajcie się, jeżeli pamiętajcie o tym, że żeby zalajkować, zasubskrybować mój kanał, będę bardzo, bardzo wdzięczny. Ja, ja już się z wami żegnam. Pamiętajcie, żeby jeszcze może wejść na mój profil na Facebooku Enochiański Uzdrowiciel. Każdy jest tam mile widziany, tam są artykuły, tam są różnego rodzaju karty dniowe i wiele, wiele innych rzeczy, które tutaj się nie mieszczą na tej y, stronie na YouTube, więc zapraszam serdecznie. Trzymajcie się, z wami był Adam, do zobaczenia, pa!